Wiercipiętek szuka końca zimy. Pewnego marcowego dnia Wiercimama wyjrzała przez okno leśnej chatki, w której mieszkała cała rodzina Wiercipiętków i powiedziała: No, nareszcie widać koniec zimy. Wiercipiętek był bardzo ciekaw, jak wygląda koniec zimy, więc nic nikomu nie mówiąc, wybiegł z domu i postanowił sam go znaleźć. Gdy wyszedł przed dom, pomyślał: gdzie też mama zobaczyła koniec zimy? Jak ten koniec wygląda? Może jest podobny do końca mojego ogonka, a może do końca patyka? Wokół było mnóstwo patyków i gałązek, które miały końce, ale żaden z nich nie wyglądał na koniec zimy. W ogóle wszystko wyglądało tak jak zwykle, tylko śniegu było trochę mniej. Wiercipiętek nie mógł zrozumieć, dlaczego mama akurat dzisiaj zauważyła jakiś nowy koniec. Dla pewności jeszcze raz rozejrzał się wokół siebie, ale żadnego specjalnego końca, który wyglądałby jak koniec zimy, jakoś nie zauważył. Wrócił więc do domu i zdenerwowany spytał: Mamo, gdzie jest ten koniec zimy? Oj, synku, synku, westchnęła wierci mama. Chodź, sama pokażę ci koniec zimy. I poszli nad rzeczkę, gdzie mama pokazała Wiercipiętkowi popękany lód pływający na wodzie. Ojej, zmartwił się Wiercipiętek, jeszcze niedawno razem z zającem ślizgaliśmy się po tym lodzie. Zaraz potem wierci mama zaprowadziła synka na polankę, gdzie na śniegu widać było fioletowe i żółte plamki. To krokusy, powiedziała. Pierwsze kwiaty, które nie boją się zimna ani śniegu. Później wierci mama zaczęła patrzeć do góry i wreszcie wskazała palcem małą kropeczkę. Widzisz, to skowronek. Nastaw uszka, a usłyszysz, jak pięknie śpiewa. Gdy wracali do domu, mama powiedziała: Popatrz na swojego bałwanka, chyba ma katar, bo z nosa kapie mu woda. I zrobił się taki chudziutki, westchnął Wiercipiętek. Wracajmy już, bo i ty się przeziębisz, powiedziała wierci mama. No dobrze, powiedział Wiercipiętek w domu. A teraz powiedz mi, mamo, gdzie ty widziałaś ten koniec zimy? To właśnie jest koniec zimy. Popękany lód, kwiatki na polance i śpiewający skowronek. To wszystko oznacza koniec zimy. Spójrz zresztą na niebo. Widzisz, jak wysoko dzisiaj jest słońce i jak mocno grzeje? No tak, jeśli słonko przygrzewa, to na pewno jest koniec zimy, mruknął Wiercipiętek i jeszcze raz spojrzał dookoła. Trochę mu się zrobiło smutno, że znikają już śnieg i lód i sople, ale za to ucieszył się, że wreszcie będzie cieplej, a na niebie będą śpiewały ptaszki.